Siemanko ludziska, z tej strony DawideriX, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Bloons T D sześć. Jest Ciecin z nami, który jest o tutaj.
Ja się widzę, witam, witam ponownie.
<clears throat> Gramy dzisiaj w Blonsy. <clears throat> Jak widzicie, to jest gra Tower Defense.
Tylko małpy same są.
I mamy takie małpy. Dobra, ja wyjaśnię przez pierwsze rundy, o co chodzi w tej grze. A jeśli chcecie więcej odcinków z Ciecinem, to zostawcie tutaj siedem łapek, będzie kolejny odcinek z Ciecinem, no i co? Nie wystawiłeś nic jak coś.
Wiem, tylko po prostu już wystawiam.
Dobra, o co chodzi w tej grze? W tej grze chodzi o to, jak widzicie, mamy tutaj takie małpki. I tymi małpkami możemy wystawiać sobie. Je wystawiamy, tu mam super moce, je się ulepsza tutaj na takim drzeweczku. I musimy niszczyć wszystkie balony. One nie mogą dojść tutaj, czyli do końca drogi. Wziąłem taką specjalną mapę pod grinda. Pist. Dobra, pist.
Co jest?
Zrobiłem coś tak, taki myk. Jep. <laughs> Dobra, no to teraz możemy iść spać przez dziesięć minut. No ja
Skąd ty już masz tą małpę? Co jest? Skąd ty masz tyle
tutaj sobie klik. <laughs> Dobra, to ja mogę wszystko sprzedać w sumie. Poza tylko tą...
Skąd ty to masz już?
Nie, patrz tu, odkryłem to teraz. Tutaj ma, masz, jak masz tam ten play, co nie?
No.
To tu masz taki, taką z tego, taki, taką błyskawicę. I tam...
No dobrze, też mam, no mam.
Ja to też dopiero teraz odkryłem. W piątce to było dużo mniej schowane w blącach.
Jak to mam wykorzystać?
Jak to masz wyko-, no, pierdyknij to gdzie bądź. O, i masz dwa tysiące pięćset dolców. Coś ty włączył!
Nie wiem, włączam co.
Nie włączaj, nie włączaj trzydziestu tysięcy rzeczy. Dobra, co robimy? Ciecin, bo ma, w związku z tym, że mamy wszyscy... Ro-, wszy-, trochę do dupy to rozstawiłeś, ale dobra. W związku z tym, że mamy rozstawienie A L, to w co inwestujesz? Inwestujesz w te Spike Factory takie, żeby po prostu to zabijało po czasie i mrozy, czy w jednostki, które będą na początku nawalać?
Ja szczerze mogę zainwestować w mrozy i w Spike Factory i tam i Ninja.
Dobra. Dobra. To ty, im, to ty inwestuj w te małpy. Ja zainwestuję w mrozy. Ciekawe, czy nam się uda wygrać, szczerze.
Gramy harda, więc nie wiem.
Ten, ten cash boost jest... Patrz to, ten cash boost jest strasznie przydatny na początku. Potrzebujemy jeszcze tylko camo balonów.
Nie patrz. Co jest? A, ty, patu. Ło.
Nie, to się nie opłacało trochę, ale dobra.
Właśnie, ale dobra, niech już będzie.
Co to jest? Super Archer, nie wiem. Ja w tą grę mam trzy godziny na Steamie, zagrałem sobie kilka gierek. Nie, nie jestem w nią dobry, mówię od razu. Całą, jedynie całą wiedzę mam to, gdy oglądało się kiedyś piątkę w dwa tysiące piętnastym roku. Stąd mam całą wiedzę na temat tej gry.
Poza tym to moja wiedza znikoma. O, pierwsze balony były widoczne. Let's go.
Czy już masz na maksa ulepszonego?
No tego inżyniera ulepszyłem, bo inżynier jest po prostu opłacalny.
Czekaj, jakiś... Mm, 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 mm.
Opłaca, ja zawsze lecę w te dwie jednostki. W te dwie jednostki zawsze lecę.
Czekaj. Freezera puszczę. Czekaj. Zwanego Freeza puszczę zaraz.
<laughs> Freeze.
Gdzie tutaj, gdzie Freeza mogę postawić? O, tu postawię.
Nie wiem.
Freeza.
Wstawię je tak na końcu. Ja jeszcze później trochę tych super małp dostawię. Armatę w ogóle przydałby. Przy-, przydaby nam się armata. Ja posta-, ja postawię.
No.
Ale tutaj są droższe rzeczy, dużo droższe rzeczy, bo my wcześniej graliśmy po...
O. No bo wiesz, bo jak my użyliśmy teraz mocy i mamy już ty. Też. A wiesz, gramy harda, jak sobie wiesz.
No. Patrz, <laughs> patrz to, co ta super małpa robi.
Mamy już. Widzę.
Dobra, zrobimy coś takiego. Pist, pist. Ogólnie da-, dawno na YouTube'a nie nagrywałem.
Mm.
A pierdzielę. Ostatni raz, kiedy chyba nagrałem coś takiego, to było chyba w marcu. A później to już była dupa z tym.
Tak, tak, no.
Później to już była dupa z tymi odcinkami.
No nie było nic.
No chłopie. Coś tutaj
Ciekawe, czy się widzowie stęsknili. Jeżeli się stęskniliście, zostawcie łapkę w górę.
pewnie. Bez kitu, bez kitu. Trzeba, trzeba wrócić na ten kanał. Dlatego kurna zamiast ja...
Stawiamy Thanosa, Thanos.
Ja zamiast wrzucać, to ja zacząłem grać w J D S. Jedynie coś tutaj...
Thanosa mam.
Kogo masz?
Thanosa.
Gdzie?
Tu, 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 tu.
Co to jest? Coś ty wystawił.
Jakiś heroes.
Dobra, ja myślę, że zainwestuję w drugiego inżyniera. Który będzie stał sobie tu.
To jest to. To tak zrób.
Taki pist. Dobra, ja, ja tych inżynierów robię, żeby oni, żeby oni kamobalony robili widoczne. Głównie po to oni są. Ja nie ro-, już jesteśmy w ogóle na trzydziestej piątej rundzie. Lecimy z prędkością światła.
Więc ten, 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 ten mój heroes postawił takiego słupa i oni ciężko im przez ten słup przejść.
No tylko problem jest taki, że on tego słupa po drugiej stronie postawił.
Fajnie. Czekaj, dobra. Freeze już patrz. I teraz kolczatkę tu on rzuca.
Dobra, rzuć kolczatkę na samym końcu.
No właśnie zbieram, zbieram pieniądze na niego. Już. Nie no, rzucę gdzieś tutaj obok tego Freeza. Obok Freeza rzucę.
Wiesz czemu, wiesz czemu na końcu rzuć? Tutaj, o, bo tu będzie najbardziej efektywna ta kolczatka i to będzie najwięcej kolców rzucać. O tak, tutaj, dobrze, właśnie tutaj.
O, bohatera mogę ulepszyć.
To trzeba się, to trzeba mieć zgranie, żeby, żeby coś się...
No.
O, faktycznie, co, co ten słup robi? Oj, moba, moab poszedł, moab poszedł. Dobra, trzeba będzie jednostki ulepszyć, bo, nie, bo na moaba...
Myślałam, że był mi pomoc.
Dobra, wykorzystam sobie ten cash drop, żeby ulepszyć super małpę.
Co to jest?
Każdy poddaje. Patrzcie, tu jest ta małpa z, już zbić ma. Ona ma pięć tysięcy. pięć tysięcy zbić ma. Czekam, czekam na trzy tysiące tych. dwieście czterdzieści kasy, żeby pla-, plazm blasty kupić, bo one oddają.
Trzeba ulepszać tutaj tego pana.
To widzę, że w, rang, w zasięg ulepszę, że ja ulepszam w moc, ponieważ moja małpa tak na początku robi oro.
No właśnie, też ulepszę.
To tutaj dam sobie na strong, co to jest?
I...
O, jest, ja to dopiero teraz odkryłem. Boże.
Co zrobiłeś? Co odkryłeś?
Odkryłem teraz, że mogę zmienić miejsce, gdzie oni dają swoją to, to, to taką plamę.
Ha, okej. Myślałam, że teraz dopiero się dowiedziałem o tym.
Hmm. Myślę, że teraz jest git. Wystawię teraz sobie, skoro mam już, to super małpę ulepszę. Skończę już ją ulepszać. Dobra, jest obecnie git. To, to mi się podoba, to mi się podoba, widzowie. Ja jeszcze teraz zainwestuję sobie w Moaba, żeby mieć sobie lepszą rakietę. Dobra.
Ty, ale jak gram...
Co ten, to, ten totem jest przy O P?
Jak grałem Bloonsy piątkę, to ten tego, ten e, tego, Wizard Mon Monkey był mocniejszy, szczerze.
No to ta...
A, a teraz po ulepszeniach on też jest mocny, ale...
Inżynier jest cały czas tak samo mocny. Choć teraz dużo, w szóstce się dużo bardziej super małpy opłaca. Bo w piątce się nie opłacało super małp. Ja gram w, w jedyne styczności, jakie miałem z Bloonsami T D pięć, to były granie sobie na telefonie, na piracie. Tylko takie miałem styczności, a piątkę uda-, a szóstkę się sobie kupiliśmy na Steamie siecinem. O dobra. Moab ulepszony. Myślę, że mogę... Dupnę sobie stateczek tutaj, nie wiem po co, ale niech stoi.
A ja tutaj dupnę tego pana.
Ale oni rozdupcają, rozdupcają. Rozdupcają w ciul.
Ja se postawię jeszcze tego pana.
No i gituwa.
On sobie gdzieś strzela tu w tym miejscu dokładnie.
Ja wydupię sobie szczerze.
Dopiero, dopiero pięćdziesiąta runda.
Szczerze zainwestuję w...
Kurde, dopiero pięćdziesiąta runda.
Zainwestuję chyba w kolejną super małpę.
Super małpę?
No, albo, albo ulepszę obecną, nie. Sun Avatar by mi się przydał, Ciecin, ale ja nie mam kasy na Sun Avatara.
Nowatar?
Ulepsz, ulepszaj te, ulepszaj te super mał, tego, te Spike Factory ulepszaj i mroz, mro, i więcej mrozów.
Który to jest? A który to jest tego, którego ty...
To jest ulepszenie do super małpy za dwadzieścia jeden tysięcy, ale ono robi taką rozpizduchę.
Chłopie, ja go, ja, ja na medium, jak sobie grałem dzisiaj, to właśnie miałem dwa razy, bo tak kur... tak rozwalał.
No.
Właśnie, czekaj, ulepszę jednak. Miałem, miałem kupić...
Co to jest w ogóle? Czemu któro, którym tu płomienia dał?
E, tego, Wizard. Bo mój Wizard jest, ma moc, że może dawać tego.
Aha, takie buty, takie buty, dobra.
No po leczeniu. Jest dupny.
Dużo jednostek jakoś nie wystawiłem, ale ja... To ta super małpa u mnie robi robotę.
No.
Super małpa ma dwadzieścia pięć tysięcy zbić. Jak będzie po, potrzeba pomoc, to mam tego, Moaba, który może, mogę, mogę go wyrzucić. Patrz, pis, pis, pis. O, jakie oro zrobił. To jest, ta rakieta jest bardzo dobra. Co to, coś ty puścił?
Jakąś. Właśnie puszczam jeszcze raz.
Któro to jest?
Właśnie nie wiem, co to jest. Co to jest? Co ja puściłem? Nie, my używamy...
Nie wiem.
My ja używam...
Nie wiem mi się.
Używam... Ty, jakieś drzewo postawiłem, bo ten Heroes jak drzewo może postawić. Ty, pa jak blokuje te, tym drzewem.
Wystawiłem farmę.
Ja też właśnie będę co. Pa jak tym drzewem ich blokuje.
Bo ta farma...
Ja tych drzew... O, ja ich nie blokuję. Ale oddaję.
Nie, prawie wylazłem. O Jezus, to było, to, to było, to było złe już. O Jezus, dobra, trzeba, trzeba inwestować w... Trzeba Ciecin, trzeba coś dostawiać szybko, bo, bo słabiutko.
Ale dobra, freeze, free, freeze uratują.
Dobra, ja, ja zamiast inwestować w dużą super ma, w taką super małpę, to zainwestuję w małą.
Szczerze? Szczerze, Freeze oddał teraz. Freeze nam ratował dupę. Trochę. Gdyby nie Freeze, to byśmy mogli teraz koniec już być. Bo gdyby nie zatrzymał.
Ja zbieram na Dark Knighta, bo to może dost...
Czekaj, drzewo postawiłem.
<laughs> Drzewo postawił, co jest?
Wiem, co, co to jest?
Potrzebuję plazmy.
Co to jest? Co ja postawiłem?
Ty to... Farmę bananów.
Ale ja postawiłem tak na, widzisz na drodze taką kulę? Bombę?
Nie widzę. Co to jest? Ty faktycznie to jest kula. Co jest?
No wiem, nie wiem. Ty, może coś się stanie, jak wlecą. Pewnie coś się stanie. Tylko co? Tego nie wiem. Tego nie wie nikt.
Dobra. Ja na razie. Dobrze nam idzie. Jesteśmy na sześćdziesiątej dziewiątej rundzie.
Widzowie, jeżeli chcecie, z Bloonsy wam się podobają, to pytać, prosi, musicie prosić DawideriXa, żeby streamy z tego robił, albo żeby we dwójkę będziemy grać w to.
Oj tak.
Jeżeli chcecie, wszystko zależy od was.
W ogóle, co to jest to drzewo takie, coś ty tu rozstawił?
No chłopie, ten Heroes, ten co, co wcześniej go postawiłem, on ma te drzewo i on, on blokuje. On nimi blokuje i chłopie obija jeszcze.
Aczkolwiek mocne to.
Kolejne, kolejne drzewo.
Zbieram na Dark Knighta.
Dobra, dobra. Ja zbieram na ulepszenie małpy, bo w ogóle go nie ulepszam. O, dobra, już mam. O, czterdziesty level! Let's go.
Let's go, ja mam czterdziesty trzeci chyba. Dobra, czerwony leci, to trzeba wykorzystać. Trzeba Moaba kolejnego zrobić, tylko ja muszę pierwsze na Dark Knighta pozbierać. Lecimy, brakuje nam sześć rund tylko, ciecion. Myślę, że oby nam się udało. Byłoby fajnie.
Kolej... A małpy nie będę postawiał, nie kolejnej. Najlepiej. Szczerze postawię dom, bo dom...
Oj, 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 kolejny leci, kolejny leci, dobra.
Patrz, bo dom, dom daje ulepszenia, że oni mają lepszą siłę.
Który dom?
No ten z tyłu, co ja postawisz, oni mają jakby...
Wiem, to jest...
Y, chyba taniej się za nich płaci za ulepszenie. Takiego chyba działa.
Dobra, zaraz będzie kolejny Moab. Nie wiem, co się stało, nie mogłem tego użyć.
To jest! Oj, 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 oj.
Ulepsz sobie małpę na Plasma Blasta.
Właśnie chcę to zrobić.
Bo Plasma Blast oddaje.
Mm.
Ja pierdzielę. Dobra, wykorzystuję Moab.
Dobra, ale bomba tu będzie, coś. Nie, nie ulepszę na razie, bo...
Ostatnie trzy rundy lecimy.
Bo wiesz, bo wi widzę, że ty masz już dwie takie mapy, to nie ma sensu kolejnej tak postawiać.
Nie, właśnie jest sens, jest, jest sens, bo ty mój możesz tylko ulepszyć, bo już masz prawie ten upgrade. No nie mogę wykorzystać upgrade'u, co jest? Dwie rundy, cieci, musimy to przeżyć. Ale to jest coraz słabiej.
Mhm. Ej, freezy ulepszę.
Mrozy.
No, tutaj postawię.
A ten mróz ma z piętnaście tysięcy zbić, co jest?
Mroziło. No właśnie nie wiem, w jaki sposób on ma tyle.
Ja też!
Bo w sumie widzę, że rzuca śnieżkami w nich.
O!
Widzisz,
Dobra, ja zbieram na tego Mega Knighta.
Mega nice.
Stacja runda, dobra. Czy sobie poradzimy? No szybciej! Dobra, kupiłem. Mogę rozstawić teraz super małpę, która przywołuje kolejną taką małpę. I to jest gituwa. Aha, jedna mi zniknęła, super!
Super. Mm, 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 mm. Freeze robi robotę. O kurde.
Aha, to ta małpa się po prostu teleportuje, dobra. G G, wygraliśmy harda.
Dobra, lecimy dalej. Free to play?
Lecimy dalej, free play. sto, sto czterdzieści Moab Popet, let's go.
Lecimy dalej.
My nie lecimy?
Czemu mi to w zwolnionym tempie leci?
Nie, trzeba przyspieszyć. Bez kitu.
Właśnie. Ej, czemu mi... Ej, tobie też leci wolno albo szybko?
Nie. O, mi znowu przyspieszyło.
Nie. Mi też teraz przyspieszyło, a raz zwolniło.
Ja zbieram teraz na tego Sun Awatara z dwa tysiące sto.
Jest. Co jest? Ty widzisz tego Freeza? Co on zrobi? Jak on wygląda?
No ten Freeze oddaje.
Freeza dają.
On ma ile zbić? dwadzieścia sześć tysięcy, nie? On ma prawie tyle samo zbić, co mój Moab. To ale ten twój Obyn coś ma też dużo zbić.
No. On to... Dużo.
Jasny gwint!
Mhm. Nie no, teraz zbieram pieniądze dalej.
Ja zbieram tego Sun Awatara, bo on jest przemocny.
Tu bank, ja tu bank postawiłem. Czekaj, drzewo postawię.
Gdzie masz bank?
No tu ma bank postawiłem ulepszenia z bananów i kolek.
Koks. Ja bym... Oj, oj, oj. Moaba.
Mhm.
Oj, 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 poleciał niebieski. Znaczy zielony. Kurde.
O nie. Oj, oj, oj.
A, ale go szybko zgnoiliśmy. Patrz to, jakby go szybko zgnoili.
Kolejny właśnie jest.
Kolejny został rozgnojony.
No. I bomba.
Lecimy daleko. Mamy siedemnastą rundę. siedemnaście, znaczy mamy się...
I szczerze nie wiem. Ej, szczerze, dawaj sprzedajemy wszystkich, zostawimy superheroesów.
<laughs>
I zagrajmy taką rundę superheroes same.
Herosy same. Śmiesznie by było.
Sel tego, sel to.
O, czy... O, dobra, prawie przeszliśmy. Dobra, jeszcze trzy tysiące, jeszcze trzy tysiące i jest mój upgrade. Ja w tym czasie wykorzystam upgrade'y.
Oni nie przejdą.
To było takie trochę ryzykowne.
To jest!
O Jezus, ile tych... Szybciej.
Chłopcu, to jest! Ty widziałeś...
Co jest? Jakie oro, jakie oro, nie? Lecimy do sety, lecimy do sety.
Ty widzisz jakie blastery? Ty, ty widzisz jakie blastery mój nadupia?
Tak, dobra, uwaga, kupuję Sun Avatar, Sun Avatar. Jest, patrz tu! Patrz tu!
Widzę.
A dlatego ja to chciałem kupić.
O. E, co trzeba dać? Co trzeba jeszcze dodać?
Patrz, co to robi! To taką rozpizduchę robi.
Jakieś coś tu jeszcze trzeba dodać. Mm.
Moaba, Moaba. Ja dam sobie farmę bananów.
Mm, dobra.
No dobra. Ty jakiś... Co jest? Co jest? Freeza rzuciłem! Że ich sfrizowało.
Sfrizowały.
No patrz, zaraz rzucę freeza jeszcze raz, że oni się zatrzymają. Patu.
Masz taki upgrade.
No, takie ulepszenie mam. Co tu się dzieje, jak nadupiają? Co tu się dzieje?
Jak to na dupca? Ja se kasę powiększam. Przy okazji.
O kurde. Troszeczkę problem się robi.
Oj, oj, oj! Mob. A dobra, nie, tylko tutaj jest tych...
Dobra, freeze, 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 freeze.
Oj, oj, ale nam ten freeze pomógł. Ten freeze nam teraz uratował cztery litery tak zwane.
No. No, to warto. Szczerze? Gdyby ten nie freeze, to, to byśmy mogli teraz przegrać.
To byśmy już przegrali. Ale co tu teraz leci? Jakieś fioletowe baloniki, nie? Oj, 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 ceramiczny balon poleciał. To jednak dobrze zmieść Moaba. Jednak dobrze zmieść Moaba. Jeszcze jeden byłby potrzebny.
Cześć, zaraz freeza puszczę, freeza puszczę.
Czasem ja sobie zrobiłem piggy banka.
Tak, bo właśnie.
Ja wystawię kolejną super małpę i ją zrobię na robota, bo to będzie dobry, dobre rozwiązanie.
O, o kurde, freeza trzeba rzucić zaraz.
Chyba będzie kaplica już.
Freeze.
A jednak nie, ten freeze, ten freeze, ten freeze, Ciecin, ten freeze. Widzicie, co ten freeze nam teraz zrobił? Jak nam teraz uratował cztery litery? Ale to już sobie radzimy coraz słabiej. Wydaje mi się, że już niedługo nasz czas będzie.
Przynajmniej po więcej niż przed chyba.
Oj, oj, oj.
Cztery.
Oj, oj, oj.
Właśnie free, freeze na razie zostawię, na razie freeza.
No na razie zostaw, jeszcze nie jest taka sytuacja, żeby go użyć.
Ty, nie no, na tylu pokonaliśmy.
Jesteśmy na dziewięćdziesiątej ósmej rundzie, co jest?
Właśnie.
My jedziemy, my jedziemy, nie? Tu by... Mob, mob, mob! Teraz będzie kaplica.
Freeze, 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 to nie, freeze już nam nie działa.
G G. No i G G, dziewięćdziesiąta ósma runda. dwadzieścia minut gry.
No i...
No cóż, no. Ale i tak było dobrze.
Ty, ja ma... gramy kontynuuj, bo mam pie... za, mogę za pięćset dolarów kupić.
Jak chcesz.
Dobra, gramy dalej. Gramy dalej, dla widza można.
Dla widza, no to oczywiste, no. Bo ja włączę na starcie Moaba od razu. I, i...
Dla widza trzeba. Daję dalsza rozrywkę. No nie, muszę już na pierwszej rundzie.
No tak. Dokładnie tak, już przegrywamy.
No G G.
pięćset dolarów.
<laughs> To nie miało sensu, to nie miało sensu trochę, ale przynajmniej próbowaliśmy dla widzów.
No. Dobra, dawaj home.
Home, sprawdź. W ogóle pokażę moje konto, bo odcinek ma dwadzieścia minut. Myślę, że już nie będziemy grać drugiej, ponieważ ta runda pykła nam naprawdę dobrze. Public stats, the highest round ninety-eight.
Chło.
Let's go. Mamy kup hard, hard standard.
Ty, ej, jak patrzę, ej, wejdź sobie na Powers i tam można kupić basen, tam jest woda, chłopie, można kupić sobie tego.
O! Sobie kupię cash dropa, ale ka nie, cash jest za drogi. Ponton możesz kupić.
I ja mam tu tego zrobionych wyzwań, których nie odbieram w ogóle.
Koks.
Ile tu pieniędzy mam?
Ja mam, to jest ogólnie wiedza małp. Ja ulepszam sobie tą. Ha, Heart of Oak, nie wiem, co to jest nawet. Dobra, let's go. Myślę, że będziemy mogli, myślę, że będziemy mogli skończyć ten odcinek.
Power.
Dziękuję wam za oglądanie.
No, powoli.
Był z nami dzisiaj Ciecin. No i co?
Gdzie wisiałem?
To by było na tyle.
Hello.
Elo!